Czy jest dla ciebie jakaś granica, której byś nie przekroczyła, jeżeli chodzi o nagość? Bo czasami flirtujesz, puszczasz oko do swoich obserwatorów, typu sorry za nagość, sorry za anturaż, czy to zdjęcie w łazience, czy coś takiego. Ale gdzieś tam puszczasz oko, ale czy jest jakaś granica, której byś nie przekroczyła?
Wiesz co, ja staram się właśnie mniej tej nagości ostatnio pokazywać, chociaż wszyscy wiemy, że tak naprawdę nagość klika się najlepiej. Wszystko, co związane z seksem, niestety też na Instagramie klika się najlepiej. I czy chcę, czy nie chcę, jak pokażę trochę więcej ciała, to po prostu nagle statystyki rosną i no to mi pokazuje, że ludzie chyba lubią patrzeć na takie foty. Chociaż rzeczywiście nawet ostatnio niedawno dodałam takie zdjęcie, na którym pokazuję bardziej powycinaną sylwetkę u mnie, bo tam zrobiłam porównanie, jak wyglądałam przed 5 latami. I jakby założyłam kostium kąpielowy, ale czułam się tak, kurde, do lusterka w domu, to więc założyłam spodnie. Jest stanik, są spodnie, więc to była gdzieś tam taka granica. Ale wiesz, wakacje się zbliżają. Myślę, że jak będę dodawać teraz zdjęcia z wakacji, ja już niedługo lecę, no to chyba jednak w kostiumie kąpielowym będzie trochę fot.
No ale wiesz, tutaj jakby, jeżeli mówimy o bikini, to jest taki paradoks, że dziewczyny nie mają oporów przed wrzucaniem zdjęć w stroju kąpielowym, ale w staniku i w majtkach to już jest negliż prawie.
<laughs> No niby tak, a to jest tak naprawdę to samo, co?
No, dla nas. <laughs>
<laughs> Powiem ci tak, ja nie miałabym problemu jakby z moją nagością, z tym, żeby wstawić zdjęcie jak Joasia Krupa, gdzie zasłaniam, nic teoretycznie nie widać, ale jestem nago, tak? Ale nie wiem do końca, jakby to ludzie odebrali. Może kiedyś zaryzykuję.